No to zaczynamy z Pawełkiem przeróbkę karpiowozu. Na razie to wygląda wszystko tak, a za parę godzin już będzie inaczej.
Będzie się działo.
Miejmy nadzieję. Po paru godzinach walki Paweł już tu jest, on tam walczy dalej.
No. A.
Pawełek.
Jest dobrze. <laughs>
Część podłogi już jest zrobiona, cała będzie izolacja robiona. Tak nam praca idzie. Sufit już jest zrobiony, ścianę. I tu uśmiechnięty Pawełek.
Jest dobrze.
Śmieci jest trochę, pracy jest, ale no cały czas do przodu. Cały czas do przodu.
W sklepie jedliśmy obiad o 8.
No dobra, po niecałych 8 godzinach już jest efekt taki, że już mamy oklejonego, ocieplonego, już folia jest. Pawełek daje z siebie wszystko.
Tak trzeba.
Więc tak to wygląda. Termosik już jest coraz lepszy. Już za chwilę będą płyty przykręcane. Więc nie jest źle. Kolejny dzień nierównej walki naszej. Tu z Pawełkiem działamy.
Dajmy radę.
Jesteśmy coraz bliżej. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale właśnie robimy zabudowę płyt.
Sufit i ściany jeszcze spóźnimy.
Jest coraz bliżej. Kolejny etap ścianki działowej. Tu z Pawełkiem działałem. Paweł tu przycina ostro. Wszystko ma opanowane. No i na dziś skończyliśmy. Pierwszy etap pracy zrobiony. Może nie wygląda to najlepiej, ale jest naprawdę dobrze. Mamy jeszcze cały bagan do posprzątania. I garaż wygląda tak. Gdzie miejsce na rzeczy i tak to wygląda.
Jest dobrze.
Tu Pawełek pomagał mi bardzo, dziękuję, Paweł.
Proszę bardzo. I też z tego będę korzystał.
No. Ale to jeszcze nie koniec naszej pracy.